Tak, widzowie, dzisiaj nagrywamy Rodzinka Szalona numer dziewięć albo dziesięć, ja nie wiem. Więc y, y, robimy śniadanko, bo było rano, ominęliśmy rano, żeby tak, bo te rano nam zajmuje gdzieś tak z, z długo, ale dobra. Co nam się stało z mlekiem i z tym? I to nie ja. Dobra, jemy to. Ta zupa nie chce mi się wsadzić do buzi. Dobra. Naleśniczki. Jadłaś mi mama na... Przepraszam. Nikt. No to jest książka kuchen. To ją tu połóż. Albo zobaczymy po ilu dniach coś mi się stanie w piekarniku. Dobra, zmywamy naczynia. Tak, dobra. Dobra, to widzowie. Idziemy do na dwór. Mleko się koje. Nie wiem, gdzie mam iść. Iść. Także, bo piję mleko wypasione, tak piszę na nim.
Dobra, rodzinka. Ach, tata, ty się nie przebrałeś. No nie z mamą. Jesteście w piżamach. No, pociąg nam za chwilę odjedzie. Jemy. A może chodźmy tu. U nas jest... Ja idę spać. Ja też by się nie wyspała. Dobra. Poszli spać. A co pan czyta? Da pan jedno, tak? Proszę, dziękuję. A pan jedzie? No. Jesteśmy w zimie. Zmieniają się miasta. W końcu zmieniło się miasteczko. Ale... Dobra, jesteśmy bez śniegu. Jedziemy. Już się widzimy, jak jesteś, jak jesteśmy na miejscu. Widzimy się. Yy... Co to jest? Nie wiem. Chyba może jest takie. Dobra. Idziemy do cioci. Oki. Oki. Dobra. Jesteśmy u cioci. Dawajcie, pukamy normalnie. O, fuj, wdepłam w kupę. Ciociu, o siemano, siemano. Ciocia, my myśleliśmy, że ty masz inną chatę, ale mam taką. A to są twoje dzieci, tak? Aha. Konielka, wstawaj! Z tego misiaczka nie widziała. Dobra. Koń. Co? No hej. My już stąd jedziemy. Pa! Pa.